Przypadki słowa. Przedstawia Katarzyna Hagmajer Kwiatek.
Przed nami kolejne spotkanie z twórczością tegorocznego laureata Nagrody Poetyckiej Silesius Marcina Czerkasowa, nagrodzonego za opublikowany w ubiegłym roku przez Wydawnictwo Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej i Centrum Animacji Kultury w Poznaniu tom Belgijskie rozwiązania. Bomby pełne nasion, wprowadzenie lasów na tereny zamieszkane. Czy to wizjonerski program na ocalenie świata, czy, jak podpowiadałby język, jednak inne oblicze dystopii? Po historycznym doświadczeniu rewolucji trudno komunikaty pisane takim rejestrem języka odczytywać z nadzieją. Stoimy wobec katastrofy, zdaje się mówić razem z nami autor. Jak sobie radzić? Ironiczna, a może desperacka odpowiedź kryje się już w tytule wiersza, którego dziś posłuchamy. Czyta Łukasz Borkowski.
Co rzeczywiście mówi Rodeo? Pies z kreskówki pożera kulę zaprojektowaną dla przyszłości. Chciałem o tym napisać, zanim zapomnę jej smak. Architekturze restauracji zawierającej przyszłość w jednym z najlepiej zaprojektowanych menu, jakie kiedykolwiek widziano na tej planecie, towarzyszą nieustannie oklaski. I właśnie tak smakuje ten świat, od stóp do głów ubrany jedynie w naturalne sentymenty materiałów starannie wyselekcjonowanych dla dobra planety. Tymczasem linia oceanu zbiega się coraz bardziej z wykresem marginalnych miesięcy, zobrazowanych przez ryzykowną lineaturę. Zarząd wcale nie żartuje, kiedy przesyła swoją odpowiedź na kryzys z wyprawy w coraz dalsze, północne regiony kraju. W całości opisuje go struktura następującego produktu. Dzień dobry, to ja, twój algorytm. Wiem, o czym marzysz. Żyj w sposób nieprzewidywalny. Nie ma sprawy. Zatem wyobrażamy sobie następujący scenariusz. Eksplodują witryny wszystkich centrów handlowych w każdym istotnym z punktu widzenia waszych interesów mieście. Codziennie dążymy do upadku przemysłu zbrojeniowego, a co za tym idzie, również rządu, opartego na doktrynie podziału i walki o terytoria, należące od teraz jedynie do lokalnych mieszkańców, ludzi rzeczywistej pracy.
Gwarancje minimalnego dochodu pozwalające na przeżycie według najwyższych standardów uzyskujemy w oparciu o równy podział dóbr. Żadnych dóbr luksusowych. Koniec z rynkiem sztuki. Kolejne gałęzie przemysłu i gospodarki przestawiamy na tryb przetrwania. Koniec z bredniami zrównoważonego jakiegokolwiek rozwoju. Chcemy życia w starannie dopracowanej teraźniejszości. Odzyskać codzienność w jej najbardziej podstawowej formie. W tym celu pozbędziemy się wszelkich martwych zasobów, pustych przebiegów, zorientowanej na zysk ekonomii. To oczywiście oznacza również koniec giełdy w znaczeniu spekulacji, obrotu wartością na jej poziomie wirtualnym. Dzięki temu schłodzimy nie tylko oceany, lecz także zwrócimy pracę naprawdę jej potrzebującym. Centra miast i przedmieścia pozbawione zostaną samochodów. Zrzucimy na was bomby pełne nasion. Wprowadzimy z powrotem lasy na tereny zamieszkane. Ponieważ jedynie chaotyczna logika tego rodzaju stanowi rzeczywistą odpowiedź, pozwala na jakiekolwiek przetrwanie. Ostatecznie pozbędziemy się również jakichkolwiek planów. Tylko w ten sposób przyszłość pozostanie przyszłością w sobie tylko znanym stanie.
Na kolejne spotkanie z wierszami Marcina Czerkasowa w interpretacji.